Look how my mind plays.
Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Grand Theft Auto San Andreas Design Your Own Mission. Dawno nie było odcinka z dyom, wiem. Dzisiaj misja pod tytułem Ta misja jest chu... Tak. Taka nazwa misji. Dobra, jesteśmy tutaj. Pytanie, jak to się zwie? Halo? Willowfield, czy jakoś tak. Lecimy z misją. Ta misja jest... Kurwa, może by nagrać chujową misję. Mission Design by Jacob Italy, a dla ciebie mości pan Mikołajek. O, już mam pomysł. Zrobię misję jak tańce na róże. Albo wiecie co?
Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Stonoga! Wsiadaj do Buffalo. Nie no, kurde. Stonoga w misji to już od razu 10 na 10. Jadę po two number nines. Two number nines. A number 9 large. Jedź po extra dip od Big Smoke'a do Cluckin' Bell. Oczywiście jedziemy do Big Smoke'a, bierzemy jego order, jego zamówienie, extra dip, extra sauce, two number nines and large soda. Dzień dobry, poproszę number 9, number 6 with extra dip. <gasps> Big Smoke.
Yeah, motherfucker, Big Smoke. Remember that name.
Oho, ho. Co tu się będzie działo? Pobij Big Smoke'a, który chce ci zgwałcić. O ty Big Smoke, wszystko było wiadome już od początku gry, że chcesz mnie tylko... Dobra, mam go. No i wracamy na terytorium. Oczywiście. No. Co tu robi? O, robi jeszcze więcej Big Smoke'ów. No. What the fuck? Gięcie. Trzech pedofili smoków. Giń. Kurde.
I got with them motherfuckers though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
Ryder, nigga. Zabij CJ'a za złe extra dip.
O kurde. Giń. To był słaby extra dip, to było słabe zamówienie. CJ, dobra, jest. O kurde, dealerzy nas gonią, bo dostali wścieklizny. Jedź do Grove, a ja im pokażę, gdzie raki zimują. Ha, raki. Raki. Eskortuj ziomka, żeby zawiózł cię do Grove. Spoko, ale ten ziomek przejeżdża mieszkańców Los Santos. Nieładnie. Jeps. Trafię? Nie. No tutaj jeszcze mnie gonią. Jebut. Jeszcze ktoś mnie goni? Jeszcze mnie gonią. Żryj to. Je. Dobra. Myślałem, że... Ło! Ziomek! Ziomek! Ziomek, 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 ziomek! Ziomek, ziomek, ziomek! Zostawiłeś mnie. Ty śmieciu. Obiekty z dupy 2016. <laughs> Jeden balans z dupy 2016. Pomóż mi to z balansami. Jeden balans z dupy 2016. Co tu się dzieje, ty? Dzień dobry. <laughs> Obiekt z dupy. Nie, to było dobre. I tak się tworzy misję do dupy. <laughs> Oczywiście misja dla Beki, pozdro Skadry, pozdro Mikołajek. Ej, bo sobie na to plułem monitor, nie? <laughs> Od tego śmiechu. No, wyczyszczę w końcu ten monitor, nie? 10-letni. Pozdro 600. No, więc mam nadzieję, że misja wam się podobała. Racja, ta misja była No ale mi się podobała. Było, no, był humorek, był. No i co, ja się z wami żegnam i idę nagrywać kolejne odcinki. Siemaneczko, luwa, trzymajcie się.